Ja, sezon ósmy, wjeżdżamy na tor.
Witajcie, drodzy miłośnicy F2. Aleksander Król znów to zrobił. W czwartej rundzie sezonu ósmego Splitu F2 w grze F1 24 udowodnił, że nieprzypadkowo nazywany jest królem toru. Tym razem Meksyk, emocjonujący wyścig na Autodromo Hermanos Rodriguez i kolejne 39 punktów na jego koncie. Ale walka wcale nie była jednostronna. Tuż za nim EL_michael z zespołu Prema Racing, który znowu pokazał pazur i zabiera ze sobą 23 punkty. A na trzecim miejscu Dariusz Porzelski z Campos Racing, który po cichu, skutecznie i bezbłędnie zdobywa 20 punktów i coraz śmielej puka do czołówki. Każda runda to nowa historia, nowy tor i nowe emocje. Jaki tor zostanie wylosowany tym razem? Czy Król utrzyma dominację? Czy EL_michael odbije zwycięstwo? A może ktoś z dalszych miejsc zaskoczy i zamiesza w tabeli? Już dzisiaj o 20:30 zapraszamy na piątą rundę sezonu ósmego Splitu F2 tylko w World League of Players. Czysta rywalizacja, ogromne emocje, walka o każdy milimetr toru i zero miejsca na błędy. Wsiadaj z nami do kokpitu i oglądaj na żywo, bo ta liga nie bierze jeńców. Transmisja startuje o 20:30. Nie przegap!